Najpierw pierwsza seria była E W dwadzieścia dwa czterdzieści trzy, druga F C zero sześć osiemdziesiąt jeden. Gdy przyjechaliśmy na miejsce, zobaczyliśmy naszego syna przykrytego czarnym workiem. Upadłam na kolana i zaczęłam krzyczeć i płakać. Dlaczego? Przytul-, przytuliłam syna, pomasowałam lodowatą dłoń. Mój mąż też się rozpłakał. Widok był dramatyczny, rozrywający nasze serca. Przecież to był zdrowy chłopiec. Należał od siódmego roku, roku życia do Top Talent. Później w wieku siedemnastu lat na, należał do klubu Śląsk Wrocław. Cudowny chłopak. Zdrowy, wysportowany. Chcesz wrócić do normalności, to przyjmij preparat i zaszczep się.
Tak, taka była.
Tak. Zachęta nachalna.
Dlaczego zdecydowała się Pani na batalię sądową?
Jako jedyna matka nie mogę im odpuścić. Nie mogę im odpuścić z tego względu, że nasz syn był zdrowy. Nic nie wskazywało na to, żeby, żeby, żeby zachorował. Po tych zastrzykach to się wszystko sta-, stało.
Pani syn przewrócił się na boisku podczas gry w piłkę, a jaki czas minął od przyjęcia szczepionki?
Tak. Siedem miesięcy.
Wcześniej pani syn borykał się z jakimiś problemami?
Nigdy, nigdy nie miał problemów. Był aktywny fizycznie, siłownia, piłka nożna, góry co najmniej pięć razy w roku.
Więcej chodził, bo on do Towarzystwa Wysokogórskiego należał, nie? Mapkę tam miał i co roku ileś tam tych szczytów musiał zdobyć, nie?
No.
Nie był alpinistą, nie? Ale takie po prostu, które można było wejść normalnie tym szlakami turystycznymi, nie?
A czy A W F wrocławski, gdzie uczył się pani syn, naciskał w jakiś sposób na to, aby przyjąć ten preparat?
Tak? Zachęcali nachalnie.
Chcesz wrócić do normalności, to rektor tak mówi, nie? Że to zaszczep się.
Tak, chcesz wrócić do normalności, to przyjmij preparat i zaszczep się.
Tak, taka była.
Tak, zachęta nachalna.
No, żeby po prostu nie z tego, stacjonarnie studiować, nie zdalnie, to musiał się zaszczepić, nie?
A nie chciał.
Nie, on chciał.
Chciał.
On chciał, bo on myślał, że będzie niezniszczalny. Tak jak wszyscy młodzi ludzie myślą.
A jakby mogła Pani opowiedzieć właśnie o tamtym dniu?
Taki y, kolega, Rojek, napisał do mnie.
No i myśmy przyjechali. To była sobota, bardzo długo się jechało na, na te Kłokoczyce. Ten turniej tam, gdzie się odbywał, a, a, a co piętnaście minut trwały mecze.
No bo to turniej tam ileś było tych, nie, to tam piętnaście minut połowa i co pół godziny zmiana była. Żeśmy napisali podanie o wydanie e, próbek, nie, do dalszych badań, bo tam w Niemczech, bo ten, bo w Niemczech ten profesor, jak on się tam nazywa,
I nie chcą wydać. Doktor Schirmacher czeka na próbki Dawida.
na próbki, nie, żeby sprawdzić, czy w sercu znajdowało się białko kolca, o co chodzi, potwierdzenie, nie?
No i nie chcą ich wydać.
I
No ile, ile już czekacie na wydanie tych próbek?
kiedy żeśmy...
We wrześniu y, złożyłam wniosek do prokuratury o wydanie próbek i nie chcą ich wydać.
A sprawa przez chwilę była też umorzona, tak? Był taki etap.
Tak, przez chwilę była umorzona, ale mecenas Tetela, jak to się mówi, od nowa.
O, odnowił tę sprawę.
Tak.
No i tak, i mia...
Dał jej nowy bieg.
I w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że wygraliśmy, Justyna zamieściła komentarz, że wygraliśmy, że o ponowne zbadanie próbek.
no i
I po dziś dzień, dziś dzień nie ma.
miały być do końca, nie, stycznia ubiegłego roku.
Do, nie, do końca stycznia dwadzieścia pięć teraz sprawa jest.
No tak, ale to te, ale wcześniej było do stycznia dwadzieścia cztery.
Tak. I cały czas się przeciąga.
Postępowanie prowadzone przez Prokuraturę Rejonową dla Wrocławia Psie Pole w sprawie o czyn z artykułu sto pięćdziesiąt pięć Kodeksu Karnego nadal pozostaje zawieszone zgodnie z postanowieniem z dnia drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dotychczas do prokuratury nie wpłynęła opinia zespołu biegłych. Stosowne ponaglenie w tej sprawie zostało wysłane w tym tygodniu do biegłych. Dalsze czynności w sprawie będą podejmowane po jej uzyskaniu.
Oczekuje Pani na te, na, na te wyniki, widzi Pani, że się to przeciąga. Uważa Pani, że będzie to miał, miało jakiś swój finał, a może ma Pani jakieś podejrzenia, że celowo jest tak to robione?
Celowo. Oni nie chcą ich wydać i dlatego, dlatego prokurator nie chce tego wydać i tyle w temacie. Właśnie pani prokurator. W nawiązaniu do pisma z dnia dwudziestego trzeciego września dotyczącą śledztwa nadzorowanego przez Prokuraturę Rejonową dla Wrocławia Psie Pole we Wrocławiu sygnatura akt wcześniej, poprzednio dwa tysiące dwudziesty pierwszy w sprawie o czyn z artykułu K K na szkodę Dawida Akuły inform-, informuję, że pismami z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego prokuratura zwróciła się do Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu Zakładu Medycyny Sądowej we Wrocławiu oraz Instytutu Ekspertyz Toksykologicznych z siedzibą we Wrocławiu o dalsze przechowywanie materiału biologicznego pobranego od Dawida Akuły w trakcie sekcji zwłok związanych z toczącym się nadal postępowaniem przygotowawczym. Jednocześnie w dniu drugiego czerwca dwa tysiące powołano Katedrę i Zakład Medycyny Sądowej we Wrocławiu w celu wydania opinii uzupełniającym dotyczących zgonu Dawida Akuły. Do dnia dzisiejszego przedmiotowa opinia nie została wydana, pomimo ponaglenia biegłych. Nadto informuję, że do czasu prowadzonego zakończenia postępowania brak jest możliwości wydania Państwu przedmiotowa, przedmiotowego materiału biologicznego. O fakcie wydania przez biegłych o opinii uzupełniającej zostaniecie Państwo niezwłocznie poinformowani odrębnym pismem. I to jest pani prokurator Katarzyna Kaseja-Druzd.
I, a pismo jest datowane na jaka data?
pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Na profilu Korony Polskiej czytamy: mimo złożenia przez pełnomocnika rodziny adwokata Arkadiusza Tetele wniosku o zabezpieczenie próbek w podwójnej ilości, do tej pory nie zostały one wydane. Odpowiedzi prokuratury dotyczyły innych kwestii, ponaglenia biegłych, a nie samego wniosku o próbki. W piśmie interwencyjnym domagamy się wyjaśnień, dlaczego mimo próśb i formalnego wniosku próbki nie zostały udostępnione rodzinie. Kluczowe jest, aby po trzech latach bliscy zmarłego mogli uzyskać odpowiedź na pytanie, co doprowadziło do tej tragedii.
Przedmiotową sprawą zajęli się funkcjonariusze z Komisariatu Policji Wrocław Osiedle niezwłocznie po otrzymaniu informacji o zgonie dwudziestojednoletniego mężczyzny. Policjanci wykonali niezbędne czynności procesowe w miejscu, gdzie doszło do tej sytuacji, czyli na terenie jednego z obiektów sportowych. Decyzją prokuratora ciało skierowano na sekcję sądowo-lekarską i sprawa została objęta śledztwem prokuratorskim.